Siema, Gabor z tej strony, a to jest Baldi's Basics Classic Remastered. Niedawno na drugim kanale był taki powrót Baldiego, ale to klasycznej wersji i wyszedł remaster, o czym mi powiedziano. Uznałem, że można w niego zagrać, jakby jest za darmo na Steamie, więc bawmy się. Play. Ouch, chyba trzeba trochę ściszyć tę grę. Zapomniałem, że to jest horror. Może być 20 warning, no to warningi to klasycznie warningi wszyscy znamy. No, learning.
Education and learning. That's me.
That's me, no to znamy, jakby wygląda basicowo, więc się bawmy. Play, options, to jest jeszcze jakieś options. Mouse sensitivity, camera, reduce flashing, rumble, disable launcher, audio graphics, ty, można graphicsy walić, captions, dobra, chuj, bawmy się, cofnij, play. Classic mode, o, jest party jakiś, dobra, classic to jest, ty, hide and seeka. Recreation, a, no dobra, no to oficjalna zwykła gra, jest jeszcze tak party, że coś tam z przedmiot, a, że przedmioty są zapakowane, a, jest jakiś jeszcze nowy, jakiś demo, nie wiem, jakiś gówno jebane. Classic style, o chuj tu chodzi. Fun settings, a, trzeba przejść, żeby odblokować, start story mode, Baldi, Ice Course, a, jest jeszcze endless mode, dobra, no bardziej tak trochę, wiecie, poedytowane.
Oh, hi.
Staminometer.
My schoolhouse.
Ty, można wyjść na zewnątrz w ogóle. No gra jest taka bardziej, mam wrażenie, plastyczna, póki co jest staminometer. Tak inaczej wygląda. No dobra, właśnie, żeby wam notebooków może nie zasłaniać. O właśnie, to zrobimy tak. O co tu chodzi tak w praktyce? No gra na pewno czuć, że jest remastered bardziej. Dobra, pojawia się kursor. Dobra, no niech będzie remastered.
Now it's everybody's face.
8, 4, 11.
Whoa! I good problem. Whoa! I think you might be smarter than me.
Dobra, no to też wygląda bardziej plastycznie. Póki co gra jest taka bardziej elastyczna niż była.
You did great. Your prize.
Co mnie cieszy, bo no nie wydaje się znowu taka, wiecie, do dupy.
A shirt. Just click on it enter to get up.
Można busem? Zaraz zobaczymy, czy można busem odjechać.
Then, when you find something you can use it on, use the object with the border selected.
Czekajcie, to ja sprawdzę teraz, póki nie jest zamknięta ta. Dobra, utkaj rurę. Czy ja mogę sobie pojechać do domu? Ja mogę wejść w busa. Baldis busa, Baldis busa. Ale tego nie było w podstawce na pewno. To walona szkoła, naprawdę. Się czuję jak w Doomie przez to sterowanie trochę. Dobra, wejdźmy sobie tutaj do drugiego pokoiku. Jestem ciekaw, czy mapa jest taka sama. No i zobaczymy, co się zrobi.
Problem 1.
Dobra, 12, 1, no i gówno jakieś, już będzie zły Baldi.
7. You're doing fantastic. Great job.
Też wiem, że jest jakiś Baldi's Basics Plus, co też się gierka różni dużo, tylko to jest trochę płatne, więc tego sobie jeszcze nie kupiłem, ale możliwe, że kupię. Ty, Baldi jest w prawym dolnym rogu, o czym za bardzo nie wiem. No nie, no nie, no, ty skakanką. Ty, lewym się skacze i skacze się trochę inaczej niż wcześniej. Też plastycznie, ale nienawidzę tej postaci, naprawdę. Znaczy chyba Playtime nazywa, o ile się nie mylę. Staff. Chodzi z tym Baldim w prawym dolnym. No, mapa się wydaje dosyć taka, jak była na początku, więc to mi się podoba, bo pamiętam mapę w takim razie, ale dlaczego? Bardzo nie lubię słowa remastered, bo jeżeli dla mnie coś jest remastered, to znaczy, że powinno wyglądać trochę lepiej niż to, jak wygląda ta gra teraz. Bardzo ale zwastowałem o, się kończy ten, soda. Zwastowałem kole, bo zapomniałem sterowania. No dobra, póki jestem od niego szybszy, to się nie martwię o to. Jakby to jest pierwsza rozgrywka. Ja tej gry niestety nigdy nie przeszedłem, co mnie trochę niepokoi, ponieważ uważam, że nie jest ona wybitna. No ty kurwo, nawet nie mów mi takich rzeczy. Ta z skakanką. Kurwo, jebana. Rozjebana jesteś. Wypierdolę.
No nie wejdę tutaj, bo mnie zabije. Przepraszam, że tyle przeklinam. Ja w ogóle zauważyłem, że od jakiegoś czasu dosyć dużo przeklinam, ale chuj. Dobra, jest soda. Może kilka ikonek się zmieniło? No nie, dla mnie uważam, że na miano słowa remastered w kontekście gier trzeba sobie zasłużyć. Pewne gry sobie nie zasługują. Uważam powoli, że ten remastered sobie nie zasługuje, ale dobrze. Może zmienię zdanie. Pewnie są pewne zmiany, na przykład ten Baldi losowo. Nie mów mi takich rzeczy, pojawiające się w prawym dolnym rogu. Jestem ciekaw tego Baldi's Basics Plus, no jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to oczywiście sobie nagram kolejne, bo dla mnie to jest podstawowy znacznik. Jeżeli ja widzę, że wam się film podoba, to nie mam żadnych oporów ku temu, żeby nagrać kolejny cyklu. Jeżeli nie, to się przenosimy na drugi kanał. Nie swipe'uj mnie, nie swipe'uj mnie, nie swipe'uj mnie, proszę, nie swipe'uj mnie. Tu mnie możesz swipe'nąć. Tu, no to swipe'nij, no. Dawaj, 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 swapuj. Na playtime'a, no. O, rozwaliłem chyba ją. Ty, ale pierdzielnął, ale dźwięk był nawet jak goś walnął. Piękny dźwięk, oczy mi się chyba trochę popsuły. Supplies. To jest ten... No, te swipe'y to jest czynnik losowy, ale mega czasami się przydają. Bully. O Jezu, wziął mi tego. Wziął mi tego sadkę. O, to co możemy wziąć, to na tą szmulę się przyda. Minus 3, 0, gówno. Jakby samo założenie tej gry jest dosyć proste. Dlatego jestem mega zły na to, że nie udało mi się nigdy przejść. Trochę mi dołuje... Ty kurwo cię przetnę. Nie, nie tam. Gdzie ty chcesz mnie swipe'ować? Jezu, ale gówno się dzieje, widzowie. Zostaw mnie, no proszę, puść mnie. Tu byłem. A, bo to jest start gry. Jezus, coś się stało przez chwilę, to nawet nie wiedziałem. Te swipe'y zawsze to jest taka... Czegoś tu jest chyba. Chyba tak. Skąd ty przyjdziesz? Dobra, nowy dźwięk strachu, ale totalnie nie wiem, skąd on poleciał. Totalnie. Dobra, drugie podejście, no będziemy się bawić w to. O free run jeszcze jest, jakieś rzeczy można w ogóle sobie ten... Ale dygłem się, bo całkowicie się gościa nie spodziewałem, totalnie nie wiedziałem, skąd on mi wyskoczył. Mogę wejść do tego busa i pojechać sobie do domu, proszę. Proszę bardzo. Chyba nie mogę. Sadkę. Jakby takie pierwsze wrażenie po niecałych 10 minutach, gra na pewno jest plastyczniejsza, na pewno czuć, że jest o wiele bardziej przystosowana do aktualnych, nie wiem, monitorów, rozdzielczości, szeroko pojętej grywalności, jest bardziej grywalna. Milej się w nią gra, co nie jest taka gładsza. Pytanie, czy o to wchodzi w słowie remaster? Nie wiem, no. Dobra, może do słowa remaster to pasuje, bo uważam, jakby to było słowo remake albo remade, to już by było gorzej, ale dobra, no. Powoli uważam, że jestem w stanie zaakceptować tę definicję słowa remake. Poza tym, ty, to była moneta, której nie wziąłem, a tak to ona nigdy nie znikała, a teraz zniknęła. Ile to ona zawsze się tu respi? Bo jest drugie podejście, w którym ona się tu respi i trochę mnie to niepokoi. No i nie ma monetki, kurde. Nie cierpię tej postaci, naprawdę. Znienawidzona postać. No ja zawsze po respie, zawsze idę, znaczy po początku gry w lewo. Już druga jest sytuacja, w której typiara tutaj jest. Nie wspomniałbym, widzowie. Nagrywam na Twitchu, Twitch TV/Gaborowaty, link w opisie, łapkujcie, subskrybujcie.
Tak, to już na pewno wiecie. No nie no, 5 notebooków plus wyjście, to nie jest trudne. Akurat grałem tak, że mi się udawało znaleźć notebooki. W sensie miałem już 7 notebooków, tylko problem wtedy był taki. O, buty sobie mogę założyć ogólnie. Problem był taki, że nie znajdowałem wyjścia. Ojojoj. Nie wiem, o co chodzi z tym Baldim w prawym dolnym. Czy to jest wtedy, kiedy ja wydaję dźwięk? Chyba tak. No bo widzicie, to się dzieje, jak wydaje dźwięk. Ta mechanika dźwięków nie jest dla mnie do końca zrozumiała, jak ma być szczery. W sensie, nie wiem, nie rozumiem tej mechaniki dźwięków, jeżeli macie jakąś poradę. W ogóle jeżeli macie porady, to zapraszam do dawania, jakby ja czytam komentarze. Lubię je czytać i doceniam sobie wszelkie rady. Pamiętam, że do pewnych FNAF-ów na przykład, albo jak jeszcze robiłem serię z The Joy of Creation, to wasze rady mi ratowały dupsko całkowicie. Czytając je, praktycznie budowałem swoją wiedzę i swoje taktyki do wcześniej wspomnianego przykładowo The Joy of Creation. Dobra, czwarty notebook. On się zaczyna, nie wiem, przy którym on jest szybszy ode mnie, czy przy czwartym, czy przy piątym? Chyba przy piątym, albo przy czwartym już mnie niepokoi. Chyba przy piątym, albo przy czwartym? Przy piątym jest szybszy ode mnie, dobra. Tu zdążę zrobić jeszcze notebooka chyba. O kurwa, jest trochę daleko, wiecie, zasprintnę sobie, żeby nie zwastować podejście. W razie czego się tego sprinta odcuci. O kurwa, no to oddałem, syf jebany. Zapomniałem, przecież ja wziąłem notebooka i się przyspieszył. Mogę użyć kolki wcześniej.
Baldi's Basics in Education and Learning.
No to akurat widzę przynajmniej swój błąd. Aczkolwiek, no nie wiem, wkurza mnie. Ja mam wrażenie, że ta gra jest tak prosta, a ja tak bardzo nie umiem w nią grać.
Me.
Źle mi jest z tego powodu, naprawdę. Trzeba pamiętać, że wziąć tą monetkę teraz. Ona kiedyś nie znikała nigdy. Tak, znaczy w podstawce, bez remastera.
Now it's time good one.
Naprawdę 5 notebooków to nie jest takie trudne, no mówię.
I think you might smarter than me.
Dawajcie porady, proszę. Wiem, że oczywiście to wiem na 100%, że przy którychś zadaniach są jakieś magiczne hasła, które jak się wpisuje, to się inaczej, na przykład to się nie dostaje błędu albo coś takiego.
Come here, a shiny yeah. Problem 1, 0.
Wiem, że są takie jakieś ukryte rzeczy, ale ich nie wpisałem.
You got it.
Mogę iść? Proszę, dziękuję. Jak mi się wydaje, że ten Baldi w prawym dolnym to jest dźwięk. Patrzcie, teraz coś zrobiłem i jest dźwięk, teraz coś zrobię, jest dźwięk. Ona się tam respi, ona się tam respi, dobra. No ale to jest takie, wiecie, jak ona nie skręci teraz, to jest obvious, że ona do mnie przyjdzie. Nie podoba mi się to podejście strasznie, no bo ona się tam respi i ona, co, no i ja jestem na nią skazany, nie wiem, czy tak powinno być, raczej nie, no bo raczej ta gierka na tym nie bazuje. No ale no dobra, no. Nie wiem, jak ta gra wychodziła albo była taka na początku popularna, zamknij łeb, kobito. To z AB mieliśmy speedruny, na przykład kto szybciej, albo kto w ogóle wbije ileś notebooków. To jest stare, stare live, jak jeszcze z AB zaczynałem w ogóle działać w internecie. Można z zapisów raczej ciężko było znaleźć, ale no ja na pewno dałbym radę znaleźć. Ale wy, kurczę, no daj mi to. Ale... Kurwa jebana pierdolona, szmato. Wyjebie się z tego? Chyba dam radę. Na zakręcie będzie ciężko. Dobra.
Okej, ale póki co nie jest taki szybki, żebym nie dawał rady. No nie spodziewałem się, że tak szybko tu przyjdzie akurat, tak mam być szczery. Ale trzeba pamiętać zawsze, że jak się wchodzi do takiego classroomu, po notebooka, to wychodząc zawsze on będzie szybszy. Więc tutaj bardzo bym chciał wejść, chyba że no będzie soda w środku. Nie ma, no to nie mogę tu wejść niestety. Bo bym podniósł kolejnego notebooka, już bym raczej bym od tego nie wyszedł. Trzeba pamiętać, że to jest jeden notebook. No i plusem na pewno jest to, że mapa nie jest losowa. Gdyby mapa była losowa, była mega ciężka, a tu naprawdę dosyć łatwo sobie ją zapamiętać. Akurat mi się wydaje, że tak na 75% mapę już znam. W ogóle to mam wrażenie, że ta gra jest też mega pełna easter eggów, w sensie na ścianach są jakieś rysunki, to jakieś równania. Tyle śmiesznych rzeczy pewnie można znaleźć na ścianach. Teraz mi się wydaje, że dopiero jest szybszy ode mnie. O, quarter. Dobra, wymieńmy te quarterki na sodę, bo bardzo potrzebuję sody, plus ten gość. Wydaje mi się, że już jest szybszy. Dobra, mam pewien plan. Nie, no nie swipe'uj, proszę. I patrzcie, to tylko jedną sodę. Jest gdzieś indziej automat na sodę? Wiem, że tu można, coś w tym telefonie można wydać quartersa. Pytanie, czy mój plan się powiedzie? Raczej nie, raczej zagram bezpiecznie. No, zagramy bezpiecznie. Runs, Geralt. Jeszcze przeżyję jeden shot? Dobra, teraz przeżyję. Zajebiście, gość dostanie teraz shota do końca. Twój już myślałem, że mam cię uciąć. Poszerzyć ci k***a uśmiech nożyczkami. W grze komputerowej oczywiście. <laughs> Dobra, to był spoko bardzo ten, bo on poleciał praktycznie na sam... O Jezu, ty Wiecie co? Zużyjemy sobie tą quartersę tutaj, bo nie wiem, co to daje. Totalnie nie wiem, co to daje. A to chyba zagłusza, tak mi się wydaje, w sensie... Tak, on teraz nie słyszy. Okej. No dobra, no jeżeli nie słyszy, to spoko. O, tu jest jeszcze automat z tymi, dobra. Kurwa, no gość jest trochę szybki. Nie wiem, gdzie jest jeden ten, niby znam mapę i w ogóle super. Nie jestem ciekaw, czy to jest permanentne w ogóle. Weź wywalaj tam, o. No sadkę, że musiałem tutaj złożyć. Dobra, tutaj jest na pewno jeszcze jeden. Ten jak bardzo go to odepchnęło. Kurwa, szybki jest jak ja pierdolę. Nie wiem, czy w ogóle dam radę. Na kiwkę go trzeba będzie zrobić tutaj. Nie wiem, czy kiwkę damy radę. Na sprincie powinniśmy dać radę. Mamy batonik, powinniśmy dać radę. Gorzej jak wyjdziemy, to jak jakaś swiperka tutaj nie przyjdzie, to chyba jest po podejściu, mi się wydaje. Jak wrażenia z grania w remastered? No trochę kupa gierka. W sensie, dobra, przeżyję. Kurwa. Aj, no nie, no. No taki biedny ten remaster, w sensie spoko, że jest z Afryką i w ogóle takie jakby spoko, no.
Education and
To jest taki remaster, że faktycznie jest lepszy niż podstawka. No czy komuś to było potrzebne do szczęścia, albo czy to faktycznie było potrzebne? No według mnie nie. Czy to jest faktycznie tak dużo tych zmian? Na pewno nie jest to remaster z kategorii, no słuchaj, remaster tak duży, że mega się dużo zmienia. Faktycznie zmiany są w większości do grywalności, do mechanik raczej bardzo mało. No nie wiem, no mam wrażenie, że jest to coś, czego nie potrzebowaliśmy w życiu. <laughs> Jakbym miał wysnuć jasno swoją opinię. I ona się tam respi, Playtime się tam respi. Tak mi się wydaje, że ona się tam respi. Nie, nie respi się tam, no to jakiś głupi jestem jak but chyba.
No widzicie, no 6 notebooków miałem, nawet nie wiedziałem, gdzie był ostatni w sumie. Tam wzięty, chyba w centrum był ostatni. Dobrze, tam się quarters zrespił. Ogólnie mam dobry res, bo tu są scissorsy w razie czego. Mamy notebook, no tego notebooka. No ogólnie respik jest spoko, aczkolwiek no nie wiem. Na pewno jeżeli ten film się wam spodoba, to sobie to podnagrywamy. Jest ten party mode na przykład, albo jakieś inne tryby. No ale uważam, że też byłbym w stanie kupić tego, jak on się nazywa profesjonalnie, ten Baldi's Basic Plus. Bo słyszałem, że jest trochę bogatsza ta gierka. A dla mnie to jest takie, wiecie, przyjemna jest gierka. Mimo wszystko to nie jest taka gierka, że się mega denerwuję. Cieszę się, jak ją rozumiem, jeżeli ją rozumiem. Jeżeli nie rozumiał i nie wiem, nie popełniałbym jakieś błędy bazujące na tym, że nie znam mechaniki, to na pewno bardziej bym się irytował. Na ten moment to nie denerwuję się jakoś mega, ale to przez to, że no nie, no to wypierdala, idź se go zajmij. Dobrze, nożyczki mnie uratowały w tej sytuacji. Pytanie, gdzie chcę iść. Zadymka fiu fiu, zadymka fiu fiu. Dobra, no do czwartego notebooka jestem safety. A może nie tutaj. Ja zwastowałem czas. No weź go swipe'uj, nie mnie. Ej, jak go swipe'niesz w moją stronę, to zrobię fikołka. Proszę nie. Nie swipe'uj. Ty goś troluje, przysięgam. Gość troluje, kur... No i do suki idę, dobra, wyjechałem. Może go przesuwać, czy nie? To się w tej suce ciekawego. No jest ten na twarzy, trzeba pamiętać. Przejebałem ogólnie. Są nowe dźwięki jakieś tam. Ale bo nie wiedziałem, czy on swipe'uje. Swipe'uje też go. W sumie nie wiem, czemu nie swipe'nął go w moją stronę, albo swipe'nął. No nie wiem, bałem się, że musiałem przysprintować w tej sytuacji trochę. Nie wiem, z jednej strony mam takie poczucie, że mega chciałbym tą grę przejść i czuję, że jak jej nie przechodzę, to w sensie no naprawdę nie mam za przejście tej gry jakiegoś ogromnego osiągnięcia. Nie uważam, że przejście tej gry jest osiągnięciem. Szczególnie, że jest ona taka prosta do bólu, jeszcze wygląda na taką prostą, a ja nie umiem jej przejść, trochę jest mi z tym źle. Troszkę. <laughs> Minus 1, 8. No to jest takie Poppy Playtime naszych czasów. Owinięty taką formą gry dla dzieci. Znaczy, Poppy Playtime też jest owinięty formą gry dla dzieci, tylko o, tu taką prostą grą. Prosta grafika, prosta, rodem z Painta, wszystko takie, kurwa, nie wiem. No nie, no to ze skakanką, nie idź do mnie, proszę cię. Owinięty taką kiczowatością, rzekłbym, jakby nawet model tej laski ze skakanką. Patrzcie to. Jest dosłownie spray 2D. Jeszcze swoim zadamiłem. Czegoś jest w ogóle. Dobra. Nie wiem, czegoś jest naprawdę. No ale mówię, może powinienem wchodzić częściej do tych pokojów nauczycielskich, bo tam też w sumie jest spoko loot, którego w ogóle nie używam. Nie wiem, ale też mamy, uważam, spoko tour, bo tak, wchodzimy sobie tutaj, tu mamy bucika, więc bucika sobie oczywiście założymy. Nie wiem, czy zakładanie w końcu tych bucików coś daje, czy nie. W każdym razie zawsze go zakładam, <laughs> jak go mam. Możecie mi napisać naprawdę, jeżeli macie rady albo coś, jakieś, nie wiem, ciekawostki, mity, to dawajcie znać, bo mi się przydadzą, widzowie, mi się naprawdę przydadzą. Jezu, czy będę miał seta z kategorii... Nie no, mogę tu przejść? Mogę. Jezu święty, się przestraszyłem. Set z kategorii 3 kole, to musi się udać. Bo chciałem, żeby mi się udało. Uważam, że zrobiłem... Okej, to jest spoko.
To jest spoko swipe. No nie no, playtime tu jest. A playtime w ogóle powinien mnie anulować chyba. To anulował, spoko. Weź jeszcze nie swipe, zaraz możesz mnie swipenąć. A, dwie pary butów na sobie, ale to co, się chodzi szybciej potem, czy nie? Nie wiem, widzowie. Ciężko określić. <laughs> Jak mam być szczery. Jakby ten swipe teraz tutaj czekał, to bym się mega ucieszył. Tu mnie swipenij, tu mnie swipenij, tu. O Jezu, marzenie, bardzo dobry swipe. Prawda. Więc trzeba pamiętać, że to jest jeden notebook w tym wszystkim, ale jebie. A, no to nie, no w realu ja wiem, że jak się ma dwie pary butów, ale <laughs> ale bardziej mi chodzi mechanicznie, co nie? No nie, no proszę cię. W centrum są dwa pokoiki z notebookami. No jeden na obrzeżach. Jeden. Są scissorsy, no nie podniosę ich teraz. -2. Jeszcze te swipiarka, to jest totalnie w ogóle RNG w tym wszystkim, nie wiem. Drugi jest tam, to trzeba pamiętać, jakby mam trzy. Nie no, powalony jesteś. Nie no, wywalaj, wywalaj z tą swipiarką. To jest spawn. Tu nic nie ma, dobra, przejdźmy się tutaj. Co tutaj było, bo już nie pamiętam nawet. A to był taki skrót. No jakby już mam 5 notebooków, więc gość się już robi szybszy ode mnie. Nie, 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 nie. Tu jest jeden. O kurde. O kurde. Gdzie jestem? O Jezu, jeszcze mi wziął tego. Dobra, mam pewien pomysł na resztę tej gry. Szkoda, że mi Bully zabrał jedną kolkę, bo ona mi się mega przydała. Jak to kolka. Ale mam pewien pomysł i tak na tą gierkę. Więc zrobiłem sobie tutaj rundkę. Podejdziemy tak, on trochę nadrobi. Pytanie, czy kolka wchodzi przed klasą, czy po klasie? Raczej po klasie na ten moment. Mogę trochę staminy użyć po klasie. Po klasie, zdecydowanie po klasie. Właśnie mam dużo czasu. Bardzo dużo czasu. Bardzo dużo czasu. Choć wracając posprintuję troszeczkę, bo nie uważam, że mam aż tyle czasu. Plus pamiętajcie, że to jest ostatni notebook teraz i on teraz będzie mega szybki. Kurwo jebana, dobra, byłem zajebisty jednak, dobra, wiedziałem, że ten sprint, Boże, na styk wszystko. To jest bardzo dobra kolka, jakby gość poleciał do końca, on bardzo szybko nadrobi, zważając na to, że to jest ostatni notebook, plus ja jestem bez niczego, plus staminy nie mam, więc dosłownie jestem na lodzie zostawiony. Ale przynajmniej wiemy, gdzie jest ostatni notebook, o ile się nie mylę, jest w centrum. Siema. Blisko było, było bardzo blisko, bardzo blisko było. Jakoś już tam jest, trochę ciężko. Kurwa, źle skręciłem. Nie, dobrze skręciłem chyba. To będzie w lewo zakręt? Tak. Dobra, no jakby spoko, że będę miał... Kurwa, myślałem, że do suki pójdę. No spoko, że będę miał wszystko. Pytanie, co dalej? Jakby on się będzie szedł za mną, a jestem i bez... No suka. No i chuj się wpierdala. Ale przynajmniej zebrałem wszystko. No. No. Oh no, a critical has occurred, the game will now close? Gra mi się wyłączyła. Okej, ciekawe. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Mówi do was Gabor. Uważam, że możemy go w ten sposób zakończyć, bo zebrałem wszystkie notebooki, ale nie znalazłem wyjścia, plus jakiś error wyskoczył. Możecie powiedzieć, jak wam się również podoba ten remaster. No ja swoją opinię mam wrażenie, że wyraziłem w poprzednich 25 minutach surówki, z tego pewnie gotowca będzie około 15 minut, trochę mniej może być. Łapkujcie, subskrybujcie, nagrywałem na Twitchu, Twitch TV/Gaborowaty, link do remastera za darmo, gra jest za darmo na Steamie, link oczywiście w opisie. Buziaczki, pijcie dużo wody, hejka.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like